I różne będą namieszane. Będę starał się robić odcinki z różnych gier. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Jo, siemanko, z tej strony Jera Gracz, w tym odcinku jesteśmy w Amongus, to jest drugi odcinek z Amongus. <gasps> Jestem impostorem! O, Sharp... O, jestem shifterem! O nie, nie gadać. Nie. Co jest, widzowie? Już jest śmierć. To jest <laughs> nienormalne. Minęła chyba minuta gry. A. To jest normalne. Zosia, ile masz lat? Co? <laughs> Impostor jest dziwny. Szlam robi światła w psonach. Mam lat. Tak. Mam lat. Tak. Mhm. Masz 15 lub więcej. <gasps> Co to jest? Ty mi zaraz moderację zajmą. A jaki interes? Halo, moderacja. To nie portal randowy, gdzie ja z kimś to filem w kafe. Jaki kafe? Zdecydowanie dobra. Ja nawet nie wiem, co się działo, po prostu pisali nie wiadomo co. Nawet nie było na nas podejrzeń. Nawet na nas nie było podejrzeń. No dobra, widzowie, zaraz trzeba się uaktywnić, po prostu trzeba z kogoś zashiftować. Tutaj. Zrobimy jakoś tak, że się wcielimy na przykład w Forza Doris i zabijemy kogoś. Albo coś w tym stylu. Oho, i kolejna osoba umarła. Nie będziemy w ogóle nic pisać na czacie. Co? Widzowie? Jest zupełnie na oczach tak, że tak szybko. Tajsek Shifter. Papież. Gdzie? Ja, admin. Czyli na oczach? Na oczach? Co? Co ja? Devenrek, ja, WL. Ja też admin. No nie mam mapy. Forza Doris. To Forza. Gdzie? Która to Forza? Forza, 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 Forza. To tą, którą wymieniałem. Czyli brąz i umarł Tajsek na oczach. Nie wiem na kogo.
Pożadory zdawać. To Tajsek lol. Zobaczymy. Wszystko na Tajska. Nie, no nie Tajsek. Mój impostor. I teraz przegramy. No masza. Fake task. Dobra, trzeba zrobić jakoś inaczej, taki podstępem. Wchodzimy, szukamy kogoś. No nie, no nie mogę nikogo znaleźć, widzowie. No nie, nie mogę wyjść. Dobra. Jest źle. Patrz ile. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dwie kreski, dwóch kresek. Dwóch kresek nie. Dwie kreski dopiero zrobiła. Umarło raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. Filet clear, widziałem scan. Reaktor, tak. Cyansus. Ja też Venta mogę potwierdzić. Ja też z Venta mogę potwierdzić. Kto gdzie był. Ja w L. Mogę potwierdzić. Ja i w Ja storage mogę. Ja w reaktor. Ja w kaleferia. Ja nie będę głosować, po prostu udaję, że awka. A nie, po prostu zagłosuję na skipa. Pewnie na mnie teraz pójdzie. A nie, gdybym nie zagłosował. <gasps> Co jest? Nie mogę teraz zagłosować. Mogłem nie zagłosować, bo by myśleli, że jestem AFK. Dobra, udajemy sobie. Dobra, każdy musi wyjść z tego pokoju.
Kogoś muszę tu w O2 wywalić, ale z shiftem chciałbym to zrobić. Dobra, dwóch wywalił, wyszło z gry. W storage'u low energy. Dobra, trzeba kogoś tutaj załatwić. Ty, taski mi się za mocno posuwają. Niech ktoś tu przyjdzie. Dobra, dobrze poszło. Dobrze idzie, dobrze idzie. Zosia wyjdzie. No to Denverex. No Denverex, odzywaj się. Ted i ja nie. Ja mam skan. Skan, kto chce zobaczyć. Kto chce zobaczyć? Ja, wy. Takie ten K, E, L. W złą osobę się wcieliłem. Strasznie źle. Nie, widzowie, odkryli mnie. Dobra, to jeszcze jedna runda. No szybko sobie wyjdziemy. I od razu wejdziemy. I runda się zacznie od razu. Wchodzimy i się powinno No i mamy mojego skina idealnie. No widzimy, widzowie się, kiedy już się zacznie gra. Wybłagam ludzi, żeby już zaczęli rundę. Mam jeszcze... Uhuhu, mam mało czasu, widzowie. To jest naprawdę już ostatnia runda, bo Trzech impostorów, to wyjdą, szybko się skończy. Scientist. Co robi Scientist? Vitals. Aha, już mi się skończyło. Taki to jest? Aha, no to świetne. Po prostu ktoś ustawił słaby czas, no nawet 2 sekund nie miałem na przypatrzenie. Dobra, 3 miałem, ale... Dobra, robimy szybko No i żeby tak zabić. A, widzowie, no to już kończymy rundę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Niedługo będzie kolejny odcinek, czyli jutro. Do zobaczenia. Pa!